Dzień z życia 24-latki we Wrocławiu. Od ponad miesiąca mamy inwazję mrówek w mieszkaniu.
Od
Po cichu liczyliśmy na jakąś selekcję naturalną, że w końcu im się znudzi, będą się bały.
że będą ale
Ale nic z tych rzeczy. Tego w końcu rano się zdenerwowałam.
było szybko.
Było już ich naprawdę za wiele. Szybko wygooglowałam, co mogę. Poszłam do pasażu, wzięłam jakiś spray. I uwaga, prawie jak ręką odjął.
I
Oby tak zostało na dłużej.
następnie
Następnie błyskawicznie zebraliśmy się na drugi dzień Influencers Live.
jednak
Jednak tak samo błyskawicznie stamtąd wyszliśmy. Byliśmy tam może z godzinkę. Po pierwsze, 3 razy zmienialiśmy panel, bo niestety kompletnie nas nie zachwycały.
po pierwsze panele,
Po drugie i trochę ważniejsze, dostałam dzisiaj okres.
a po
A niestety u mnie pierwszy dzień to jest mordęga.
okres.
Całe szczęście, że zawczasu wzięłam sobie nos, więc byłam w stanie funkcjonować.
Całe B W
W drodze powrotnej jeszcze zrobiliśmy zakupy i kupiliśmy pierwsze truskawki w sezonie.
Jednak
Jednak najpierw trzeba było je porządnie wyczyścić. Dajcie znać, czy myjecie truskawki tylko w wodzie, czy używacie też do tego sody oczyszczonej.
dajcie czy
Między innymi wypłynął z nich ślimaczek, więc jednak wolę takie porządne czyszczenie.
między więc ja
Ja zamiast obiadu zjadłam sobie deserek, gofry, które zamroziłam kilka miesięcy temu.
czyli mega tą pastą truskawkami
Mega polecam ten patent. Pastą orzechową, którą ostatnio kupiliśmy, truskawkami i bitą śmietaną ubitą przeze mnie.
pyszności.
Wieczorkiem wybraliśmy się już na afterparty Influencers Live.
Najpierw
Najpierw była transmisja meczu Ligi Mistrzów, później imprezka i koncert Tymka.
a później tamka
Tam byliśmy umówieni z Asią, którą poznaliśmy na C-Bloggers, wam o niej mówiłam.
już i
Poznaliśmy też Asi narzeczonego, Roberta. Imprezka była naprawdę super, a ja bawiłam się lepiej, niż się spodziewałam.
mimo
Mimo że Tymek wyśpiewywał może co piąte słowo.
po świetnej postanowiliśmy
Świetnej zabawy i darmowych napoi postanowiliśmy, że zbieramy się do jakiegoś bardziej kameralnego miejsca, gdzie jeszcze coś przekąsimy.
jak
Jak możecie się spodziewać, trafiliśmy na pizzę. Spotkanie było naprawdę przednie, już nie możemy się doczekać kolejnego. Do domu wróciliśmy bardzo zmęczeni, a spać poszliśmy po drugiej.
do a dlatego
Niedziela czekała nas pełna wrażeń, dlatego koniecznie oglądajcie jutrzejszego vloga.
trzymaj.
Trzymajcie się i buziaczki!